Brazylia, będąca drugim na świecie największym konsumentem kokainy, zawsze stanowiła ważny punkt w globalnym dyskursie na temat narkotyków i uzależnienia. W ostatnich dniach naukowcy z tego kraju ogłosili jednak przełom. Opracowano terapię uzależnienia od kokainy oraz jej silnego pochodnego kraku, prezentując szczepionkę, która może być innowacyjnym narzędziem w walce z tymi trudnymi problemami. Projekt o nazwie Calix Coca stanowi przedmiot badań w Federalnym Uniwersytecie w Minas Gerais pod kierownictwem psychiatry Frederico Garcii. Testowana szczepionka wykazała obiecujące rezultaty w badaniach na zwierzętach i wytwarza odpowiedź immunologiczną, która blokuje dostęp kokainy i kraku do mózgu. Takie podejście, zgodnie z nadziejami naukowców, może pomóc użytkownikom przerwać cykl uzależnienia, pozbawiając ich doświadczenia euforii związanej z przyjmowaniem tych narkotyków. Jeśli szczepionka otrzyma zgodę regulatorów, będzie to pierwszy przypadek leczenia uzależnienia od kokainy za pomocą szczepionki. Ten przełomowy projekt zdobył główną nagrodę w wysokości 500 000 euro podczas Euro Health Innovation Awards w kategorii medycyny latynoamerykańskiej, sponsorowanym przez firmę farmaceutyczną Eurofarma. Mechanizm działania szczepionki opiera się na wyzwoleniu odpowiedzi immunologicznej u pacjentów, która prowadzi do produkcji przeciwciał, które wiążą się z cząsteczkami kokainy w krwiobiegu. Wówczas stają się one zbyt duże, by przeniknąć do systemu mezolimbicznego mózgu, zwanego centrum nagrody, gdzie narkotyk zazwyczaj stymuluje wysokie poziomy dopaminy, wywołującej uczucie przyjemności. Choć podobne badania były prowadzone w Stanach Zjednoczonych, które są notabene największym konsumentem kokainy na świecie według ONZ, to jednak utknęły one w martwym punkcie. Garcia zaznacza, że Calix Coca do tej pory wykazała skuteczność w testach na zwierzętach, wywołując znaczne poziomy przeciwciał przeciwko kokainie i wykazując niewielkie skutki uboczne. Szczepionka okazała się również skuteczna w ochronie płodów szczurów przed kokainą, co sugeruje, że może być używana u ludzi do ochrony nienarodzonych dzieci, które kształtują się w łonie uzależnionych matek. Calix Coca jest teraz na ostatnim etapie badań przed wprowadzeniem do badań klinicznych na ludziach. Garcia wyraża nadzieję, że szczepionka ta może zrewolucjonizować leczenie uzależnień. Obecnie nie ma konkretnego zarejestrowanego leczenia na uzależnienie od kokainy i kraku, a standardowym podejściem jest połączenie terapii psychologicznej, wsparcia społecznego oraz rehabilitacji, gdy jest to konieczne. Szczepionka mogłaby dodać ważne narzędzie do tego reżimu, pomagając pacjentom w krytycznych etapach powrotu do zdrowia, na przykład już po wyjściu z rehabilitacji. Co więcej, szczepionka została opracowana przy użyciu związków chemicznych zaprojektowanych w laboratorium, a nie składników biologicznych, co oznacza, że będzie tańsza w produkcji niż wiele innych szczepionek i nie będzie musiała być przechowywana w niskich temperaturach.
Sam autor badania dostrzega jednak, że nie będzie to magicznym panaceum, które można podać każdemu. Dokładna grupa docelowa zostanie określona w zależności od wyników badań klinicznych, ale teoretycznie ma to być grupa osób odzyskujących trzeźwość, które zerwały z kokainą i chcą, aby ten stan się utrzymał. Czy ta przełomowa kuracja pozwoli na zwalczenie uzależnień od kokainy? Zapraszam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.